Z księgi proroka Izajasza. Posłuchajcie mnie, wyspy, ludy najdalsze, uważajcie. Powołał mnie Pan już z łona mej matki. Od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie. I rzekł mi: Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. Lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Wsławiłem się w oczach Pana, Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. I mówił: to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Oto Słowo Boże. Po całej ziemi ich głos się rozchodzi. Po całej ziemi ich głos się rozchodzi. Niebiosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Dzień opowiada dniowi, noc nocy wiadomość przekazuje. Po całej ziemi ich głos się rozchodzi. Nie są to słowa, ani nie jest to mowa, których by dźwięku nie usłyszano. Ich głos się rozchodzi po całej ziemi, ich słowa aż po krańce świata. Po całej ziemi ich głos się rozchodzi. Alleluja, alleluja, alleluja.
Wieków. Amen. Alleluja. Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Czcigodne niewiasty, dziękujemy za to słowo dzisiejszego święta, świętego Andrzeja Apostoła. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza słyszymy o przedziwnym dialogu między Bogiem a Jego sługą. Bibliści pytają, kim jest ten sługa? Czy to cały naród, czy jakaś tajemnicza postać? Sługa czuje się słaby i niegodny. Wyraża się w ten sposób: próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły, lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Wyraża w ten sposób jakieś poczucie bezradności. My też możemy doświadczać takiego poczucia bezradności. Kapłani, którzy przez lata katechizują, głoszą Słowo Boże, sprawują sakramenty, chcą jak najlepiej i później widzą jakieś marne owoce. Ludzie jakoś przedziwnie odwracają się od Boga, młodzi nie słuchają. Tego też mogą doświadczać poczucia nauczyciele, którzy przez długie lata kształcą i później gdzieś też nie ma posłuchu. Młodzi żyją po swojemu. W końcu sami rodzice. Tyle trudu, wydanych pieniędzy, nieprzespanych nocy. A dziecko żyje inaczej niż chcieliby rodzice. Poczucie bezradności. I może też rodzi się takie pytanie, po co to wszystko? Starasz się i nie widzisz efektów. Popatrzmy też na Pana Jezusa. Chodził i nauczał przez 3 lata, ale w chwili krzyża prawie wszyscy Go opuścili. Czy to tak miało być? Ale w ten bezsens ludzki, w tę rozpacz i pustkę chce wejść Bóg. Autor, bohater tego fragmentu Księgi Izajasza, ten sługa mówi: u Boga prawo i moja nagroda. Trzeba mierzyć wszystko, co się dzieje w naszym życiu, Bożymi kategoriami, także te trudne sytuacje. Popatrzmy też na wielkiego polskiego wieszcza, Cypriana Kamila Norwida. Wychowywał się niedaleko Łochowa, w Strachówce. Kiedyś mogłem tam dwukrotnie prowadzić rekolekcje. Po dziś dzień jest tam dworek Norwidów. Pisał poezję. Przez wielu nie był zrozumiany. Gdzieś daleko poza ojczyzną. Nie miał na utrzymanie, nie miał pieniędzy na pogrzeb. A jednak później przyjdzie pokolenie, które zachwyci się jego poezją, a nawet niektórzy na niej zarobią. Po prostu trzeba robić swoje i zostawić Bogu, mieć sumienie spokojne. O resztę zatroszczy się Bóg.
Śpiewamy psalm 19, dzisiejsze święto. Autor mówi: niebiosa głoszą chwałę Boga. Święty Tomasz z Akwinu, komentując listy Pawłowe, między innymi list do Hebrajczyków, list do Rzymian, mówi, że wszyscy ochrzczeni są zaproszeni, by wejść do chwały Boga, by po śmierci wejść do chwały Boga. Po hebrajsku chwała to słowo kawot oznacza splendor, blask, czyli wejść w wielki blask Bożej chwały. A jednocześnie jest to ciężar, ciężar, który kosztuje, bo więcej złota to większa cena, czyli wielka chwała wiele kosztuje. Chwała należy się Bogu. Czytamy też w Apokalipsie. Tobie chwała, cześć i błogosławieństwo. W Tobie jest potęga. Bo Bóg jest niewidzialny. Jesteśmy zaproszeni, by odkrywać chwałę Boga po śmierci, że On pozwoli nam wejść do nieba swego. Ujrzymy pełną chwałę Boga. Ale już dzisiaj cała przyroda, cały wszechświat mówi o chwale Boga. Stanowi wielką wartość, bo Bóg jest wszechpotężny. W świecie jest chwała Boga. Świat mówi o wielkiej wartości Boga. Ileż rodzajów różnych zwierząt, owadów, różnych roślin, pięknych pejzaży, przyrody na różnych kontynentach. Jaki wielki musi być Twórca. A jeszcze są większe dzieła, których my nie widzimy, które Bóg nam przygotował. Powie święty Paweł, że oko nie widziało i ucho nie słyszało i serce człowieka nie zdoła pojąć, jaką chwałę Bóg nam przygotował. My często bogactwo widzimy w posiadaniu ziemskim, w ludziach, którzy coś znaczą, a Boga często uważamy za nic, za śmieci, za kogoś starodawnego, kto nie jest godny uwagi naszego czasu, naszego wysiłku.
Ale Bóg jest chwałą. Jeśli ktoś tego doświadczy, to Boga nigdy nie zostawi. Być może wielu, szczególnie młodych dzisiaj, zostawia Boga, bo go nie doświadczyło. Największe nasze wartości, czyli miłość i wiara, potrzebują doświadczenia. Prośmy dzisiaj Pana Boga, aby dał nam doświadczenie żywej wiary. Jeśli będę miał wiarę, to wszystko mogę stracić, ale będę miał to, co najważniejsze. Ewangelia dzisiejsza mówi o powołaniu Andrzeja w wersji mateuszowej. Został powołany wraz z bratem Piotrem, gdy łowił ryby. Ale w wersji Janowej Andrzej jest powołany pierwszy. Wraz z Janem apostołem byli uczniami Jana Chrzciciela. Ich powołał Jan Chrzciciel, byli formowani. I przyszedł czas, gdy objawia się Pan Jezus. Wskazuje im, właśnie tym dwom uczniom, sam Jan Chrzciciel, to Baranek Boży, idźcie teraz za Nim. I Andrzej tak się zachwycił. Święty Jan Chryzostom mówi, Bóg rozpalił w jego sercu wielkie zarzewie wiary. I Andrzej nie zatrzymał tego sobie. Idzie do brata Piotra i mówi, widziałem Mesjasza. I przyprowadził go do Jezusa. Święty Jan Chryzostom mówi, to nie znaczy, że Piotr od razu uwierzył na słowo Andrzeja brata, kim jest Pan Jezus, ale go przyprowadził. Wiara Piotra później to inna historia. I to jest też nasza rola. Bardzo często rola niewiasty. Przyprowadzić innych do Boga. Bo kobiece serce ma szczególne wyczucie na wiarę. Mówi się, że kobiecie jest tak po drodze do Boga. Łatwiej jest jej uwierzyć. Przyprowadzić wątpiących, może i bluźnierców, i niedowiarków, mężów, dzieci, przyprowadzić do Boga. Rola kobiety. I patrzmy teraz na Andrzeja. Gdy przeczytamy wszystkie wersje Ewangelii, to widzimy, że Pan Jezus nie wybrał Andrzeja do tej ścisłej czołówki apostołów, tak wyróżnionych, którym największe tajemnice na osobności objawiał.
A byli to Piotr, Jakub i Jan. Tych trzech Pan Jezus zabiera na górę Tabor, gdy było przemienienie. To ich prowadzi do tej chaty na górę, gdzie umarła córeczka Jaira. To tych trzech jest w końcu w Ogrójcu, gdy Pan Jezus się modli. A Andrzej, mówi się, że był niejako na czwartym miejscu. Był tuż przy podium. I często sportowcy mówią, że czwarte miejsce to takie bardzo ciężkie miejsce. Bo już nie na podium, ale blisko. Bo gdyby tak był dalej, miał słabszy wynik, to by mniej bolało. Ale to czwarte miejsce to boli. Możemy pytać, jak przeżywał to czwarte miejsce Andrzej Apostoł. I przez lata formacji odnajdywał swoje miejsce, swoje przeznaczenie. Zrozumiał wolę Boga, że tak ma być. Jego rolą było bycie w cieniu mocniejszych, silniejszych, bardziej odznaczonych. Może masz pretensje, że nie jesteś szefem, dyrektorem, przewodniczącym, liderem, liderką czy proboszczem na dziekańskiej parafii. I trzeba właśnie w życiu uczyć się roli Andrzeja, gdy może ona będzie przeznaczoną przez Boga twoją rolą. W roku 1990 zmarł sławny kompozytor, dyrygent Leonard Bernstein. Był synem Żydów, którzy wyemigrowali do Stanów Zjednoczonych z Rosji. Bardzo uzdolniony człowiek. Dyrygował wieloma orkiestrami, komponował muzykę do różnych filmów, musicali. I kiedyś pewien redaktor spytał: proszę pana, które orkiestry symfoniczne na świecie są najlepsze i dlaczego są najlepsze? I Leonard Bernstein tak lekko się uśmiechając powiedział tak: najlepsze orkiestry symfoniczne są te, które mają najlepsze drugie skrzypce.
Bo wszyscy chcieliby grać pierwsze skrzypce, ale dla harmonii potrzeba bardzo dobrych drugich skrzypiec. I często te drugie skrzypce, tak jak Andrzej Apostoł odgrywał w gronie apostołów, też może odgrywać właśnie kobieta. W małżeństwie święty Paweł napisze do Efezjan: mąż jest głową żony. Jak tu być drugimi skrzypcami? Ale właśnie świat dzisiaj jest postawiony na głowie, bo w wielu domach zabrakło kobiecej mądrości, kobiecego serca, wrażliwości, umiejętności odgrywania drugich skrzypiec, żeby pomniejszyć egoizm, który jest na świecie. To w sumie nie tylko dotyczy świata niewiast, ale też i mężczyzn. Uczmy się właśnie od świętego Andrzeja grania drugich skrzypiec, a wtedy będzie więcej harmonii w świecie, w rodzinie, w narodzie, w kościele, w parafii. Niech Pan nam błogosławi. Amen. Wznieśmy nasze pokorne prośby przed tron Boga żywego. Módlmy się za Kościół Święty, zbudowany na fundamencie i wierze apostołów. Niech ochrzczeni pragną odczytać swoje życiowe powołanie, być wiernym Bogu żywemu. Cię prosimy. Módlmy się za pasterze Kościoła, by jak święty Andrzej Apostoł poznali Chrystusa i objawili Go światu swą posługą, wiarą i świadectwem. Cię prosimy. Módlmy się o łaskę pokoju w Rosji, w Ukrainie, w innych częściach świata. Niech wstawia się święty Andrzej u Boga miłosiernego. Cię prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich, którzy noszą imię Andrzej. Niech Pan błogosławi ich życie i powołanie. Cię prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłego Andrzeja Dąbrowskiego, powierzonego w tej mszy świętej, by Pan okazał mu miłosierdzie i otworzył bramy Królestwa Niebieskiego. Cię prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, za niewiasty, aby odczytując swe powołanie, innych przyprowadzili do Chrystusa. Cię prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Tobie cześć i chwała i uwielbienie, Boże Trójjedyny, przyjmij nasze pokorne modlitwy.